Panowie Ryszard Makowski, dobry wieczór.
To ja. Dobry wieczór.
Pan Andrzej Tomanek, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I pan Wiesław Tupaczewski. Panowie tworzą kabaret OTTO, założony w roku 87, z tego co
Również wieczór.
Tak.
doczytałem, przez pana, z inicjatywy pana Tupaczewskiego.
Tak.
I z tego co wiem, od 1 stycznia 90 roku tworzycie państwo taką zgraną bardzo, bardzo trupę i zajmujecie się przede wszystkim takim kontynentem, który eksplorujecie. Otóż eksplorujecie absurd w naszej rzeczywistości społecznej, politycznej i kulturalnej. I jest oczywiście wiele piosenek, które z pewnością przywołamy w tym naszym spotkaniu. Natomiast warto może powiedzieć, że samo słowo kabaret pochodzi z języka francuskiego. Kiedyś oznaczało po prostu tawernę, gdzie można było dobrze zjeść i dobrze się napić. Dopiero w roku 1881 w kabarecie Czarny Kot na francuskim, paryskim Montmartre zaczęła się historia, którą dzisiaj po prostu opowiemy, myślę dalej. Tym bardziej, że jest to chyba najlepsza forma dokumentarza dla naszej społecznej, kulturalnej rzeczywistości. Tak więc jeśli można prosić, może pan, w takim razie pan Tupaczewski, skoro założony kabaret z pana inicjatywy, nie chcę powiedzieć, że będziemy dzisiaj opowiadać na ostro, bo zdaje się logotypem, który nie wiem kto wymyślił, zdaje się również pan, była żyletka.
Nie, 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 ja wymyśliłem żyletkę.
Nie?
Żyletkę zaprojektował Jacek Sasin, nasz znajomy kolega grafik, ale nie ten Jacek Sasin, państwo pewnie najprędzej kojarzycie, a Jacek Sasin grafik, nasz właśnie Jędrka kolega, który jest grafikiem i który ma fajne pomysły, i on zaprojektował nam pierwszy plakat taki koncertowy, na którym była postać człowieka z takiego śmiesznego człowieczka
A właśnie.
Z żyletką.
z wbitą żyletką z napisem OTTO. No i tak to logo powstało w Jacka wyobraźni, a nam się spodobało, no bo jest rzeczywiście przyciągające uwagę. Zawsze się śmiejemy, że dowcip może być ostry, ale może być też cienki jak żyletka.
Świetny pomysł zresztą z tą żyletką.
Tak. Z drugiej strony nawiązująco do pewnej piosenki, w tym przypadku chodziło o człowieka z żyletką na głowie, tak?
<laughs> No nie znam takiej piosenki, ale był człowiek z liściem na głowie.
Chodzi sobie człowiek z żyletką na głowie.
Tak, to też taka moja parafraza, także przepraszam bardzo.
Nie bardzo proszę, w końcu kabaret.
Natomiast skoro mówimy o kabarecie, to warto może powiedzieć, że skecze, którymi się panowie zajmowali, to tak naprawdę no, można powiedzieć, że bawią, ale też skłaniają do refleksji. Jeśli mogę zapytać, skąd w ogóle pojawił się ten pomysł, że zaczęliście panowie zajmować się naszą rzeczywistością w takim kontekście właśnie, w kontekście kabaretu?
No jeśli o mnie chodzi, to ja chyba to taka decyzja u mnie zapadła jeszcze w liceum, kiedy zobaczyłem, jak wielką frajdę sprawia mi to, że ludzie się śmieją, jak ja coś robię, żeby oni się śmiali. I tak naprawdę to było dla mnie fascynujące, taki rodzaj kontaktu z ludźmi i takiego bezpośredniego przekazu energii w jedną i w drugą stronę. I ja już szedłem na studia z taką myślą, że chcę robić kabaret i będę chciał poznać takich ludzi, którzy będą ze mną ten kabaret współtworzyć, bo sądziłem, że sam mam za małe umiejętności, żeby to robić. No i jak pan widzi, poznałem takich kolegów, którzy ze mną współtworzą kabaret i jestem bardzo z tego <laughs> zadowolony i dumny, że nam wyszło. Mimo że się nie spodziewałem, że to tak szybko się potoczy w tych latach 90. W skrócie mówiąc.
No właśnie, a pan Makowski może?
No ja może też, no w sumie no to jest tak, że ja nie planowałem nigdy bycia w kabarecie. Zajmowałem się pisaniem piosenek autorskich pod gitarę. Różne śpiewałem, czasem nawet takie bardziej starałem się poważniejsze, ale w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że w sumie jestem raczej wesołym facetem i wychodzenie z jakimiś za bardzo piosenkami takimi z przemyśleniami moimi może nie ma za dużego sensu. I w tych klubach studenckich występowałem z takim swoim repertuarem z 80. lat, satyrycznym, trochę politycznym, ale nie było to jakieś takie zaangażowane, strasznie polityczne, raczej było to takie podejście satyryczne do tej rzeczywistości, która nas wtedy coraz szczelniej otaczała. No i w pewnym momencie było tak, że działaliśmy w tym samym ruchu studenckim w Warszawie, bo tu trzeba powiedzieć, że dużą rolę odegrały w tym, że staliśmy się kabaretem warszawskie kluby, kluby studenckie, Riviera Remont, Hybrydy, Park, ponieważ tam były takie studia piosenki, tam żeśmy się ze sobą spotykali. Wieśka poznałem w 1983 roku, to jak to brzmi, prawda, w Kołobrzegu, gdzie też były takie warsztaty muzyczne, no i tam Wiesiek też już jako młody adept, ja już tak trochę starszy adept, no ale też dopiero wtedy jakoś tak dosyć późno debiutowałem. No i tak się złożyło, że w pewnym momencie, to już jest dłuższa opowieść, ale w pewnym momencie zdecydowałem się, że dochodzę do kabaretu Otto i że ten kabaret Otto ma szansę i się nie pomyliłem.
No właśnie, zdaje się, że panowie się nie pomylili, zwłaszcza kiedy się słucha tych ostatnich takich, nazwijmy to, pocztówek dźwiękowych. Myślę, że młodzież nie wie, co to pocztówka dźwiękowa, natomiast my jesteśmy w tym wieku, że jeszcze zdaje się pamiętamy.
Może niektórzy nawet w domu mają. A jeśli chodzi o pana Tomanka, jak to się stało, że pan zajął się kabaretem?
To był zupełny przypadek, ponieważ podobnie jak Ryszard i Wiesław znaleźliśmy się w nurcie tak zwanej piosenki studenckiej, ponieważ no to był piosenka studencka, nie ograniczała się tylko do samej piosenki, również właśnie do formy kabaretowej. Zupełnym przypadkiem trafiłem na taki przegląd piosenki, to się Kids Kansona bodajże nazywała, w 1983 roku, <laughs> ten 83 rok się tu pojawia, gdzie poznałem laureata tego konkursu, czyli Wiesława. Tam wystartowałem, pierwszy raz się pokazałem i okazało się, że ta piosenka ciągnie mnie w piosenkę cały czas, piosenkę satyryczną. W 1984 roku, gdzie z Ryszardem startowaliśmy na przeglądzie przegląd piosenki autorskiej OPPA w hybrydach. Ja pamiętam, że bardzo się spodobaliśmy jurorowi Andrzejowi Zaorskiemu, który nas z Markiem Rogowskim, w którym wtedy występowałem, wciągnął w zasadzie do kabaretu i prosto z tej sceny studenckiej wylądowałem w zawodowym,